Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Wojciech, a to jest, moi drodzy, materiał taki krótki, informacyjny z World of Warships Legends. Słuchajcie, aktualnie rozpoczął się już trzeci tydzień e, naszego, mm, naszej kampanii, w której możemy otrzymać aż trzy okręty, z czego dwa za darmo, jeden za kupno. Moi drodzy, jak widzicie, ja się tutaj co, e, co prawda logowałem trochę przez, e, przez cały tydzień, mm, drugi e, i pierwszy, no ale jeśli chodzi o misję, no to e, moment. E, jeśli chodzi o misję, no to jak widzicie, e, tygodniowego, e, ostatniej misji ty, e, z tygodnia drugiego jeszcze nie zrobiłem, także no sześć poziomów mi tutaj wpadnie Mm, z przepustki, no i rozpocznę e, tak naprawdę od razu tą e, trzecią. Także, e, no moi drodzy, jest to, to łatwe, proste, szybko się to robi, no ale jeżeli nie macie czasu, no to tak, mm, no to idzie wolniej. Moi drodzy, e, w sklepie pojawiły się nowe przedmioty. Jak widzimy, mamy tutaj Mystic Bundle i Wings and Might, moi drodzy. Mamy też e, sekcję s-, e, specjalną, ale to do sekcji specjalnej zaraz sobie dojdziemy. E, chociaż w sumie może od razu e, sekcja spe-, specjalna wygląda tak. Ale moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy Mystic Bundle. Nine Unique Bundles Inside. Czyli mamy tutaj po prostu nic innego e, jak zakupowanie e, dublonów kolejnych e, sto e, skrzynek. Mo-, także moi drodzy, co my tutaj mamy? Jak widzicie, pięć mistycznych za tysiaka. Następnie mamy dziesięć lata, e, latarni za dziesięć tysięcy. E, piętnaście mistycznych pudełek za trzy tysiące. No okej, to jest w miarę rozsądne. Następnie cztery tysiące za dwadzieścia. dwanaście tysięcy otrzymujemy Twice of the Mystic, czyli dziesięć e, mistycznych i dziesięć e, latarni. Czy warto? Nie wiem. Następnie za dwadzieścia tysięcy dublonów mamy dwadzieścia mistycznych latarni, piętnaście tysięcy daje trzy e, mistyczne skrzynki, dwadzieścia pięć tysięcy dublonów to dwadzieścia pięć mistycznych latarni i dwadzieścia pięć tysięcy to jest pięć mistycznych e, skrzyń. Także czy warto? E, moim zdaniem absolutnie nie. I drugi zestaw Wings and Might, eight Unique Bundles Inside. I moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy tak. E, ten zestaw zawiera e, japońskie pancerniki Ashitaka, Ki i Tsurugi. E, mistyczne latarnie i e, japońskie e, pancerniki hybrydowe, czyli pancerniko-lotniskowce. E, każdy... Aha, e, czyli każda następna, no ta, to samo jak poprzednio, czyli każda następna e, dopiero w momencie tak naprawdę jak już e, że my zakupimy poprzedni. I mamy tak, kamuflaż cesarskiej marynarki wojennej, aż całe dwanaście sztuk. Za, za darmo, także można wziąć. No okej. Następnie e, otrzymujemy pięć japońskich e, skrzyń za tysiąc i e, możemy w nich otrzymać sporo dobra albo e, odblokować japońskie e, pancernikolotniskowce we wczesnym dostępie. pięć skrzynek za tysiąc, ja mam prawie cztery i pół tysiąca, także czy warto, czy nie warto, to każdy musi sobie sam odpowiedzieć na pytanie. No tutaj już mi się coś odpaliło. Japanese Hybrid Battleship, świetnie. E, następnie mamy zestaw dużych e, japońskich skrzynek za e, piętnaście ich aż jest. No i za dziesięć tysięcy sto. Ashitaka plus dwie mistyczne latarnie. Ashitaka, jak widzicie, już e, mam. Także otrzymam rekompensatę w złocie. Gdybym kupił, to tak naprawdę, no, to, że tak powiem, pomijam, ale dostaję e, dwie latarnie. Następnie mamy za piętnaście tysięcy dwadzieścia pięć dużych japońskich skrzyń. siedemnaście i pół tysiąca mamy pancernik Ki, e, tak, którego nie mam. W ogóle pancernik Ki istniał? Ciekawe, raczej nie. Prawdopodobnie był może w planach. Tak, był w planach. Year of Design, no. dziesięć, dziesięć mistycznych latarni za dziesięć tysięcy i mamy Tsurugi za siedemnaście i pół tysiąca. Tsurugi też nie istniał, też siódemka, też premka. Tsurugi oczywiście, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, no. Także, no, moi drodzy, tak się to prezentuje. Limited offer. Dobra, coś tam było. Eee, mamy It's Shipmas, moi drodzy. Ma, i jako, że jest to It's Shipmas, mamy tak. Four Winds za pięćset otrzymujemy Genowa. Uuu!
U. To jest czwórka. To jest Włoch, Genowa. To jest krążownik, który był projektowany. High Speed Cruiser, czyli sz-, krą-, szybki krążownik szybki. Eee, posłużył jako prototyp dla krążowników klasy Trento. Szczerze, za pięćset nawet ok. Po-, ma, czyli łącznie możemy otrzymać aż cztery, ale wiecie co, yy, gdzieś tu może, gdzieś tu chyba można było, o właśnie, all sets, moi drodzy, co my tu mamy? Mamy tak, mamy geno, jest gen, trzydzieści pięć tysięcy łącznie. Yy, Genowa, Gremiaszny, Kalifornia oraz Marblehead. W sumie pancerni, w sumie na Kalifornię to ja bym, Kalifornię to ja bym chętnie przygarnął. U S S California, to jest pancernik, ja lubię pancerniki, pancerniki są fajne. <laughs> Mamy Ways of the North. Eee, I co my tutaj mamy? Aha, mamy Hurona, mamy Yukona, ale to już było z, z zeszłego tygodnia. Mamy Super ósemka Crate. Aha, czyli... Aha, dobra, czyli w, e, za dwadzieścia pięć tysięcy mamy gwarantowany okręt premium ósmego poziomu. Mamy też lim-, w limitowanej ofercie dwadzieścia tysięcy, dokładnie to samo. Także moi drodzy, jeżeli macie wo-, na zbyciu wolne czterdzieści pięć tysięcy dublonów i chcecie jakąś ósemkę, to myślę, że warto. Myślę, że jak najbardziej warto wydać swoje ciężko zarobione pieniądze. Ale szczerze, chyba myślę, że za te czterdzieści pięć tysięcy to wy raczej otrzy-, możecie mieć te oto okręciki. Mamy tak, e, Michaił Kutuzow zimą. Jest to po prostu, e, okręt, tylko że w malowaniu zimowym. I tyle. Dobra, co my tu mamy? E, Georgia to jest pancernik, Constellation to jest pancernik, Östergötland, e, to jest niszczyciel, Nowy Orlean, e, krążownik, Algerię krążownik, Nelson pancernik, Leberecht Maas. Leberecht, ale jak kurwa Leberecht Maas? Przecież Leberecht Maas to jest, yy, niszczyciel, no ale... A, zimowy. Mm, I następnie jest G-, Gepard, Hyuga i mamy tutaj malowania, na które już mnie stać. Co my tu mamy? Yoshino, D. Pożarski, R. Lauria, Ohio, Anhalt. No, żebym jeszcze w ogóle miał te okręty, to byłoby cudownie. Eee, co my tutaj... Aha, spe-, specjalnych. No właśnie, mamy Wings and Might. Mm, dobra, wiecie co? A! Urła, zaryzykuję.
Okej, wydałem tysiak. E, tu jest Ashitaka, Ki, Tsurugi, to, to, to mamy tak, Big Japanese Crate, Big Japanese Crate, Big Japanese Crate, mamy Maję, mamy Hayate, Yudachi, mamy Myogi, mamy Japanese Crate, o, kolejne, ale za wolne doświadczenie, aż trzy możemy mieć. Czyli łącznie musimy wydać e, sześć, dwa, osiemnaście tysięcy wolnego doświadczenia. Szczerze, mam dziewięćdziesiąt tysięcy, więc w porządku. Myogi, e, to e, japoński dowódca i e, kamuflaż. No okej. Czy coś innego się tu po... Mamy Romę za siedemset pięćdziesiąt tysięcy wolnego doświadczenia. Pancernik, poziom siódmy. Coś się nowego tu pojawiło. Atlantico, Bayard, Strasburg, Charlemagne, Dunkierka. Dunkierkę to ja mam. Tak jest. W biurze nic nowego się nie pojawiło. Żadnych nowych kuponów też nie otrzymujemy. Z F sześć. Z F sześć to ja mam. Elbing. Elbinga bym chciał. No ale milion czterysta tysięcy to wolnego doświadczenia to jest Ody, Odyn, Prinz Eugen. Eee, o, w sumie Munchena, Munchena też bym sobie kupił i T sześćdziesiąt jeden też bym sobie kupił. Ale e, moment, tam chyba było jeszcze oferty. Nie, Winter Holidays, Winter Magic, It's Shipmas. Tak, It's Shipmas. Sami zadajcie sobie pytanie, czy warto od razu wszystko kupować za trzydzieści pięć tysięcy. Szczerze, powiem wam tak, ja sobie te wezmę to za pięćset, wezmę sobie Genowę, a co? Dobra, to nie warto. jeden z siedemdziesięciu. trzydzieści i moi drodzy, trzydzieści, Jerzy, no, kolejne trzydzieści cztery i pół tysiąca, także możemy, jak ktoś chce, może sobie losować. Także ja losować nie zamierzam. Mamy to, co pięć, Mystic Bundlów, no to nie, przepraszam bardzo, nie stać mnie. Łącznie mamy miesiąc, ponad miesiąc pewnie na to wszystko, także jeżeli ktoś by czegoś potrzebował, no to hej, może sobie kupić jakiś okręt. Dobra, otwórzmy w takim razie e, dziewięć tych mm, kontenerków. Jeden to będzie zwykły, dzienny, zalogowanie. No i tak jak przypuszczałem, nie będzie tu nic. No i dobra, moi drodzy, no i mamy osiem skrzyń z japońskimi pa- pancerniko-lotniskowcami. Zobaczmy.
Okej, dobra. Nie spodziewam się nie wiadomo czego. Prawdopodobnie w ogóle nie otrzymam żadnego okrętu. Pół miliona. Okej. Pół miliona srebra to ja chętnie przygarnę. No, kolejne pół miliona i ostatnia, ostatni kontenerek, a w nim no, także łącznie milion. Czy było warto wydać tysiaka? Ech, to zależy, że tak powiem. Że tak powiem, to zależy od was. Od was samych tak naprawdę. Czy było warto, czy też nie. Moi, a, jeszcze jest yy, misja. No, gdzieś tu. O właśnie, Paw, Droga Samuraja. <clears throat> W której możemy otrzymać tak naprawdę te również skrzynki, te kontenerki całe. <clears throat> Zasada jest prosta. Najpierw trzeba wygrać cztery bitwy, następnie zatopić cztery okręty i zdobyć czterysta czterdzieści e, <clears throat> tych ribbonsy to są e, baretki. Wyleciała mi z głowy na moment. Także o ile cztery bitwy to można połączyć razem z jakimiś innymi zadaniami, tak, w jednej, w opowieściach wojennych można je robić, także moi drodzy, tak naprawdę w jednej opowieści jesteście w stanie zatropić cztery okręty i jedna góra, dwie <clears throat> kolejne e, opowieści wojenne jesteście w stanie zebrać czterysta czterdzieści baretek. I macie dwie skrzynie i macie pach zrobione, nie? Także no, a tutaj jak widzicie ja praktycznie tego w ogóle nie ruszałem, no bo hej, mam okręt, który za to był. Moi drodzy, i cóż mam wiem wam więcej powiedzieć. Tak to się prezentuje, <clears throat> tak to wygląda. No i cóż, ja się zabieram za e, wbijanie tutaj e, dalej ciągów e, dalszych, że, że, że tak powiem. E, tych wszystkich dekoracji, niedekoracji i tak dalej. No co, popłynę sobie teraz O R P błyskawicą już płynąłem, O R P gromem też, pozostał teraz O R P Orkan.
No, a później będą e, szóstki, siódemki i tak ósemki pewnie i jeszcze okręty legendarne. I potem pewnie znowu zacznę chyba od trójek czy tam. Chociaż nie, przepraszam, chyba czwórkę jakąś mam, prawda? Tak jest, Genowa. No, w sumie od razu zaaplikuję e, dowódcę. To jest na niszczyciel, tak? Nie, to jest krążownik. Genowa to jest krążownik. Czy ja mam kogoś na krążownika? Takiego naprawdę dobrego. Na krążownika Francesco Mimbelli. Panie Francesco, zobaczmy pana. Kurwa. No ja panu mogę pomóc. O, na przykład tutaj, do poziomu dziewiątego. sto piętnaście tysięcy dwadzieścia. A, czemu nie? No, mam nadzieję, że teraz będziesz się bardzo dobrze cieszył. Bardzo dobrze cieszył. <laughs> Okej. Main gun upper shells damage. Mm. Kogo by ci dać? Nie wiem. No właśnie, ciężko. Nie wiem, powiedzmy pana. O, mogę ci podnieść też kwalifikacje, co? E, nie. <clears throat> Panie Francesco Mimbelli. Także, no, Genowa będzie ostatnim okrętem, a tutaj już przy okazji, e, co ja mogę ci tutaj dać, co? A, dwieście trzy mi, u, czyli ma, e, mamy dwieście trzy milimetry na pięćdziesiąt Ansaldo tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Dobra, ja już wiem, co ci tu, tu wsadzimy. Z dwadzieścia pięć siedem na osiem siedem. siedem sekund różnicy. Eee, skrócony obrót, no to to jest coś. A tutaj jest co? Ansaldo tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć. This artillery module replace H E shells with sub shells. A, to są te, dobra. No okej, no to ja już kojarzę. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w tymże materiale. No cóż, jak to się wygląda, jak to się prezentuje, no to sami zresztą e, widzieliście nowe zestawy w tym, w sklepie, nowe rzeczy. Jeżeli macie zbędne pieniądze, nie potrzebujecie ich, wydajcie, no bo czemu mają się zmarnować? Lepiej od razu wy-, wydajcie całą swoją wypłatę, no bo przecież, przecież wiadomo, każdy by chciał, nie? Na przykład, nie wiem, taki nieistniejący pancernik japoński Ki albo Tsurugi. No, Ashitaka, krążownik liniowy Ashitaka, no to okej, no to on istniał, tak. Także No ale wcześniej wydajcie pieniądze oczywiście na jakieś inne rzeczy, także tak. Naprawdę warto. Warto jak cholera. Merry Christmas. Ale mi też Merry Christmas. Oho, ho. Oho, ho, Merry Christmas. No fajnie. Cudowne jest kurwa to Merry Christmas. Takie drogie. <laughs> To by, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. A ja sobie będę zbierał na kupon świąteczny o siedemdziesiąt procent aż. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Ja <clears throat> zabieram O R P Orkan na bitwę. No i cóż, będę kontynuował oczywiście, e, w dalszym ciągu, e, wbijanie <clears throat> przepustki sezonowej w World of Warships Legends. Dzięki serdeczne za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnym materiale. Pa, pa!